Cześć, mówi Paweł z Czystej Herbaty. Dzisiejszy odcinek jest taki bardziej na luzie. Trochę o kupowaniu herbaty chciałbym Wam poopowiadać, ponieważ takie komentarze najczęściej się pojawiają i pytania dotyczące tego, gdzie kupować herbatę. Ale też myślę, że ważne jest, żebyśmy wiedzieli, jak kupować tą herbatę. I będę mówił tutaj tylko o swoich doświadczeniach, które nie są jakoś, wydaje mi się, bardzo bogate, ze względu na kwestie finansowe po prostu. I dlatego pytanie, w jaki sposób herbatę kupować, wydaje mi się istotniejsze niż gdzie kupować tą herbatę, ponieważ to, gdzie kupować herbatę, właśnie wynika z pytania, jak kupować tą herbatę. I na początek chciałbym, żebyśmy zastanowili się właśnie nad tym pierwszym pytaniem, jaką my herbatę potrzebujemy i czego szukamy i czego oczekujemy od herbaty. I to już każdy musi sam sobie na to pytanie odpowiedzieć. To osobny odcinek można by nagrać o tym, dlaczego pijemy herbatę i o tym, w jakich kierunkach możemy podążać w naszych próbach zrozumienia, czym jest herbata i w naszych próbach poznania herbaty ogólnie rzecz biorąc. No ale pierwsza rzecz, która mi się nasuwa na myśl, to to, że musimy się zdecydować, czy zależy nam na herbacie sypanej, czy na herbacie sprasowanej, bo te herbaty mogą się w niektórych przypadkach wykluczać. I chodzi mi o to, że kupowanie na przykład sprasowanej herbaty, która dojrzewała przez dziesiątki lat, jest zupełnie inną formą zakupu niż kupienie na przykład świeżego Darjeelinga z Indii i wtedy do innych źródeł będziemy podążać, chcąc kupić taką herbatę. Ja głównie w swoich poszukiwaniach i zainteresowaniach skupiam się na puerze. Właśnie teraz piję puera po dość ciężkim dniu, gdzie jestem fizycznie zmęczony. W ramach takiego relaksu postanowiłem sobie właśnie zaparzyć tą herbatę i przy okazji opowiedzieć Wam trochę o tym właśnie, jak ja kupowałem w tym roku, 2021, herbatę dla siebie, gdzie głównie skupiałem się na puerach. No i jakoś tak wyszło, że jak ja się zaczynałem interesować herbatą, to w Polsce te źródła były, jeżeli chodzi o puer, dość ubogie. I prawdopodobnie wynika to z tego, że no niestety Trudno o dobrego puera w niezbyt wygórowanej cenie. No. I to pewnie skutkuje tym, że niewiele osób było zainteresowanych tym i w ofercie również sklepów oferta była no, bardzo uboga. I w dalszym ciągu jest dość uboga, ale to się stopniowo zmienia. Chociaż muszę przyznać, że jak parę lat temu, jak zaczynałem i tych puerów nie było, zwróciłem się ku źródłom zagranicznym herbaty i do tej pory tak naprawdę mogę powiedzieć, że tak pozostało. Nie znam dokładnie rynku polskiego, niestety, ale tak pobieżnie przeglądając oferty widzę, że ta zasobność polskich sklepów z roku na rok się powiększa i mam wrażenie, że to już przybiera na dynamizmie. Mam doświadczenia związane z kilkoma sklepami zagranicznymi. Pierwszym źródłem, do którego się zwróciłem, było Yunnan Sourcing. I to jest sklep, do którego odsyłałbym większość osób zainteresowanych puerami, zainteresowanych taką poważniejszym piciem herbaty, którzy chcą bardzo dynamicznie swoją przygodę rozpocząć. Z dwóch powodów. Po pierwsze, rozmaitość, urozmaicenie herbat, które tam się znajduje, jest przeogromne i możemy dzięki temu ukierunkowywać się na przykład, jeżeli interesuje nas herbata sama w sobie, regionalizacja herbaty, możemy iść w tym kierunku i na przykład zamawiać herbaty z poszczególnych regionów. To jest bardzo, bardzo fajna droga poznawania herbaty. Jest też opcja mieszanek, czyli takie puery, które są na przykład tworzone, ciastka herbaciane z kilku lat, z kilku terenów na przykład, wymieszane po to, żeby stworzyć jakąś kompleksową herbatę. To też tam odnajdziemy. No i oprócz tego są również herbaty sypane, świeże herbaty, które też mogą nas interesować przy okazji. No i ostatnia rzecz, bardzo według mnie istotna, to jest kwestia przechowywania herbaty. Możemy w Yunnan Sourcing zamawiać herbaty, które były w sposób wet storage przechowywane i dry storage. Możemy takie, które były w Hongkongu, w innych regionach przechowywane i to powoduje, że nasze możliwości nauki dzięki temu są o wiele większe. No i Bardzo ważna jest jeszcze jedna rzecz, między innymi w Yunnan Sourcing istotna, to to, że możemy dostać próbkę większości ciastek herbacianych. Czyli nie musimy wydawać 100 dolarów na ciastko herbaciane, tylko wystarczy wydać 9 dolarów na próbkę 25-gramową danego ciastka i również są to próbki ciastek, które nie są stricte przez Yunnan Sourcing przygotowane. To jest fajne, bo możemy próbki zakupić jakichś kultowych na przykład herbat, kultowych receptur, nie musząc wydawać dużych pieniędzy na całe ciastka, ponieważ ciastka rzadko kiedy są idealnie trafionym zakupem. I tutaj ważna informacja dla wszystkich osób, które są zainteresowane kupowaniem puerów, kupowaniem herbat, które są leżakowane przez dłuższy okres czasu, czy tam kupowaniem w ogóle herbat z myślą o przyszłych latach, czyli w takiej dużej perspektywie próba zrozumienia herbaty, poszukiwania smaku i tak dalej, to ważne jest to, żeby nie kupować całych od razu ciastek. I to było dla mnie bardzo dużym ułatwieniem, że mogłem kupić dużo próbek, ponieważ na przykład pierwsze dwa zamówienia zamówiłem mniej więcej po 20 próbek i z tego wszystkiego kupiłem od nich 2 albo 3 ciastka tylko. I to są potężne różnice czasami pomiędzy poszczególnymi próbkami, nie tylko smakowe, no ale też cenowe. Dwa przykłady miałem takie, gdzie poszukiwałem danej zregionalizacji próbek i okazywało się, że z tego samego regionu mam próbkę droższą i tańszą i ta tańsza generalnie jakościowo była lepsza od tej droższej. To był akurat wyjątek, ale takie wyjątki się zdarzają, dlatego próbki, próbki, jeszcze raz próbki dla osób, które nie są jeszcze jakoś obeznane. Ja też się do takich osób zaliczam, bo uważam, że moja wiedza jest jeszcze i doświadczenia są za małe, dlatego ja cały czas zamawiam próbki, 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 po to, żeby właśnie mniej więcej rozeznać się i mieć w głowie to wyobrażenie o tym, co jest warte, a co nie jest warte, czy to ceny, czy to uwagi. Także Yunnan Sourcing jest takim pierwszym źródłem, do którego jest zaufanie. Ja mam zaufanie i to jest źródło, które daje dość dużo możliwości. Drugim sklepem, który jest nie tylko fajny pod względem samych herbat, ale również pod względem marketingowym, jest White to Tea.
No i nie da się ukryć, że każda herbata, która znajduje się w ich ofercie, jest właściwie herbatą, którą warto spróbować. <laughs> Ale to wynika ze specyfiki tego sklepu, ponieważ jak w Yunnan Sourcing możemy odkrywać możliwości przechowywania puerów, jak wpływają warunki na przechowywanie herbaty. Możemy regionalizację tam sobie w jakiś sposób odkrywać, poszczególne regiony poznawać. Możemy również dużych producentów, mniejszych producentów sobie tam mniej więcej zamawiać i poszukiwać. Tak, w White to Tea mamy jakby esencję. Czyli jeżeli kupujemy tam puera, to najczęściej jest to mieszanka z kilku regionów. Po to, żeby dostać już syntetyczną herbatę, która jest w jakiś sposób scharakteryzowana, dając konkretne wyobrażenie na przykład o surowym puerze, o shu puerze i tak dalej. Więc jeżeli na przykład interesuje nas szybko, chcemy sprawdzić, czy nam odpowiadają puery, czy w ogóle to smakowanie jest dla nas, to właśnie White to Tea jest dobrym źródłem. I nie tylko puerów. Ulongi genialne. Ale trzeba się liczyć z tym, że ceny jednak są wysokie. Chociaż nie we wszystkich herbatach z tego sklepu szukałbym tylko najdroższych herbat, ponieważ na przykład najdroższe puery z White to Tea czasami nie warto, jeżeli nie jesteśmy obeznani, kupować i podążać w tym kierunku, ale niektóre ulongi warto, na przykład OBSX z tego sklepu jest taką herbatą, dla której warto wydać tam 1 dolar za 1 gram, czy tam więcej, w zależności od tego, jaki to jest akurat moment roku. No dlatego to jest kolejne źródło fajnych, bardzo takich, bardzo wyrównane, jeżeli chodzi o poziom herbat. Już idąc głębiej troszkę, to mamy Farmer Leaf. To są wszystko w ogóle sklepy, które są dostępne po prostu w internecie i to są, które w mediach społecznościowych one się dość mocno przebijają i dlatego o nich tutaj mówię też i sporo osób też z Polski zamawia z tych źródeł. I Farmer Leaf, czyli Francuz, który wyjechał do Yunnan, do Chin, tam ożenił się z Chinką i mają jakąś małą plantację, ale też herbacianą, ale też skupują herbaty z innych źródeł i tworzą herbaty również pod względem głównie regionalizacji. I tutaj już wchodzimy tylko właśnie w puery. Czasami pojawiają się fajne czarne herbaty eksperymentalne i też próbowałem tych herbat i są no, naprawdę takie otwierające oczy na możliwości, jakie daje herbata. Ale uważam, że to nie jest już sklep dla osób, które jakby zaczynają swoją przygodę z herbatami. Nie znaczy to, że to nie są dobre herbaty, bo to są dobre herbaty, No ale większość jest bardzo też droga i jeżeli jest się nowicjuszem, to nie będzie się czerpało z takiej satysfakcji z tych herbat. To są głównie herbaty bardzo młode, bardzo młode puery, które no, dla niektórych osób po prostu mogą być czasami nawet no, odpychające, ogólnie rzecz biorąc. Dlatego Farmer Leaf jest już takim źródłem, gdzie już, ja bym powiedział, trochę wziąć sobie jedno zamówienie, najlepiej zrobić od White to Tea, próbeczki sobie pozbierać i popróbować. Jeżeli nam to odpowiada, to możemy pójść dalej w jakieś bardziej wyszukane herbaty, na przykład na Yunnan Sourcing poszukać już w tych dziedzinach, które nas interesują, czyli jeżeli wolimy mieć coś bardziej kompleksowego, to możemy wtedy od nich kupić sobie jakieś mieszane herbaty albo coś z większych fabryk u nich zamówić na przykład. Lub jeżeli nas interesuje regionalizacja, no to możemy wtedy już przeskoczyć do Farmer Leaf i tam sobie od niego już zająć się bardziej właśnie tymi regionalnymi niuansami, przy czym tam są już te herbaty raczej, które są młodymi herbatami, młode puery, które dla niektórych osób nie będą w ogóle pijalne. Niektórzy wolą, zresztą tak pierwotnie było, że puery się piło dopiero po 10 latach i wiele osób dopiero takie puery będzie doceniało, a te młodsze egzemplarze raczej w ogóle nie będą sprawiały przyjemności dla niektórych osób. To już jest indywidualna sprawa. Ja lubię zarówno te młode, jak i te, które już były leżakowane przez dłuższy okres czasu, bo za każdym razem można znaleźć i nauczyć się czegoś nowego poprzez picie tych herbat. Wydaje mi się to fajnym doświadczeniem, ale część osób jest bardziej ukierunkowana na jakiś jeden smak, jeden rodzaj i wtedy wiemy, że już ten Farmer Leaf no, nie wchodzi raczej w rachubę, bardziej idziemy w stronę White to Tea lub najlepiej już Yunnan Sourcing, gdzie możemy już kilkunasto, kilkudziesięcioletnie herbaty na przykład sobie kupić. Są też źródła chińskie, chińskie markety, gdzie już zamawianie herbat odbywa się na zasadzie takiej, że trzeba sobie tłumaczyć po prostu w Google Translatorze to, co tam się znajduje. No i chyba że się zna chiński język, no to można wtedy bezproblemowo sobie zamówić. No ja jeszcze z tych źródeł nie korzystałem, bo jeszcze te wcześniejsze sklepy, które opisywałem Wam, no to one mi w zupełności wystarczają na tą chwilę przynajmniej i mam wrażenie, że jeszcze przez długi okres czasu będą wystarczały. No chyba że troszkę się zniechęcę, bo część osób, która nie zamawiała za granicą, no może nie wiedzieć o tym, że weszły nowe podatki w tym roku, więc ceny herbat, jeżeli chcemy zakupić z zagranicy do Unii Europejskiej sprowadzić, no są zdecydowanie wyższe. No i To już troszkę zamyka nasze możliwości, jeżeli chodzi o tą różnorodność herbat, które możemy kupować i w niektórych przypadkach może w ogóle postawić znak zapytania, czy warto dalej sprowadzać na własną rękę tą herbatę. No i pozostają nam jeszcze źródła polskie. Jeżeli macie jakieś większe doświadczenia z tymi źródłami, to prosiłbym o jakąś charakterystykę albo jakąś naprowadzenie również mnie, bo może ja nie wiem o czymś, o czym warto by było, żebym już w tej chwili wiedział. A dla osób, które tak z punktu widzenia technicznego jeszcze chciałyby zamawiać na przykład w zagranicznych sklepach i nie wiedzą, jak na przykład przebiega płacenie za takie herbaty, no to ja sobie założyłem po prostu konto na PayPalu i tam mam powiązane je z moją kartą do mojego konta, kartą płatniczą i jeżeli płacę w tym sklepie, no to przez PayPal po prostu płacę i automatycznie ściągane są te środki z mojego konta. Tyle z takich ogólnych doświadczeń związanych z tymi takimi, wydaje mi się, najbardziej znanymi i najbardziej istotnymi sklepami i źródłami, z których możemy czerpać dobre jakościowo i interesujące herbaty. Do zobaczenia w następnym materiale.